Yeah, uh-huh. Why do I feel so good?
Cześć, witajcie w naszym, w moim kolejnym odcinku z serii Hardcore z Kubsonem. Dzisiaj, tak jak mówiłem, będziemy się zajmować szklarnią, gdyż na tym trybie jest naprawdę, naprawdę niezbędne jedzonko. Tak więc pierwsze co trzeba zrobić, to musimy zebrać trochę drewna. W nocy miałem trochę walki wcześniej, bo na, w trybie hardcore jest tak, że jak obok są jakieś potworki, to po prostu nie można iść spać, tak więc musiałem wyjść, zrobiłem sobie mieczyk elegancki, wyjść i trochę ich tutaj powy, powybijać. Dobra, to może weźmiemy to, to drzewko, co tutaj sobie wcześniej posadziłem. I tak sobie właśnie myślę, czy sobie to zrobić wszystko pod ziemią, tam w, tym, w tej mojej podziemnej, podziemnej bazie, czy zrobić to sobie tutaj u góry i, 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 i po prostu to mieć tutaj obok gdzieś. Ale tak właśnie myślę, że większość osób, na przykład taki Husiek czy ktoś, wszyscy sobie robili gdzieś u góry, czyli yy, nic nie było robione pod ziemią. No więc yy, zrobię wszystko pod. Tak jak mówiłem, lubię się wdrażać w skałę. To coś tam sobie zrobimy pod ziemią. Tam już sobie zrobiłem taki mały korytarzyk. Z jednej strony możemy zrobić właśnie tą szklarnię całą, a z drugiej, a z drugiej, a z drugiej strony możemy zrobić e, jakąś małą kopalnię. Zrobimy tam taki szyb, jakby <laughs> wentylacyjny już chciałem mówić. Zrobimy tam mały szyb. Oprócz tego, oprócz tego, oprócz tego, a wyleciało mi, co, co miałem mówić. Yy, aha. Zro-, zrobimy sobie tam mały szyb i nie będziemy tutaj gdzieś chodzić, szukać tych jaskiń. Może kiedyś, albo w ogóle wezmę, zrobię tak, że będą złączone wszystkie. Ile mam drewna? Stak i troszkę. Co jest tutaj? Tutaj są nasionka, elegancko. Zostawię sobie te śmieci. Oj, to nie jest śmieć. Yy, o, elegancko. Akurat jeszcze będą nasionka z dyni. Też możemy sobie zostawić jakieś kilofy. Tak, przyda mi się kilof, na dole mam workbencha. Yy, dobra, z tego sobie zrobimy patyczki. Workbench. Yy, co będę żałował? Robimy z żelaza. Tak, tutaj będę miał taki korytarz. On się jeszcze będzie ciągnął, tak myślę, że tutaj jeszcze, tutaj właśnie zrobiłem te miejsca, gdzie będą tak jakby inne pomieszczenia. I to się będzie tak ciągnęło jeszcze przez yy, raz, dwa pomieszczenia, myślę, że to znaczy jeden z lewej, drugi z prawej.
I będzie taka wielka sala, tam zrobię coś takiego jakby salon, czy coś w ten deseń. No dobra, to lecimy pierw ze schodkami. Musimy tam jakoś przecież wejść. Zrobimy cztery. Cobblestone'a mam, kurczę. A nie, dobra, dobra, jest cobblestone, bo oczywiście zrobimy to tak, tak jak jest tutaj, czyli... No zaraz zobaczycie. Zaraz zobaczycie. Tutaj z dwóch stron będzie drewno. To zrobimy jeszcze tak. I tutaj już się będzie schodziło na dół. Tak, schodek tu, schodek tu. Tylko oczywiście wszystko ma być ładnie, elegancko. Niby to jest taki szczegół, że to jest tylko wygląd, prawda, ale lubię mieć po prostu tutaj ładnie. Oj, cholera. Lubię mieć tutaj ładnie, żeby wszystko do siebie pasowało. Tutaj oczywiście u góry zrobimy z cobblestone'a. Zrobimy tak, tylko tak myślę, jakby to tutaj zrobić. Tutaj chyba już się będzie wchodziło... Hmm. No tutaj już zrobimy tak, że się będzie wchodziło do tego, do, do tej całej szklarni. Nie wiem, czy tutaj zrobić tak, czy zrobimy to na takiej wysokości. No dobra, zrobimy to tak, jak jest tutaj. Trochę mi to zajmie. To ja was może tym, tym nie będę męczył, tylko dopiero odpalę y, wszystko, jak już sobie skończę. Tak więc y, krótkie cięcie. Dobra, już jestem z wami. Po krótkiej przerwie dla was, a długiej dla mnie, w końcu jesteśmy. Yy, tak postanowiłem, że to będzie wyglądało tak. Tutaj będzie takie jedno pomieszczenie, takie jakby przedsionek tego wszystkiego. A natomiast tutaj będą takie rozgałęzienia w tamtą i w tamtą stronę oczywiście. No i w przód. Yy, tak myślę, żeby zrobić tutaj też piętra, jeżeli chodzi o tą szklarnię. To znaczy, w sumie to jest od tego zależne, ile będę po prostu tego wszystkiego potrzebował. W tym miejscu sobie zostawiłem takie... W tym miejscu zostawiłem miejsce. Niech będzie. Na glowstone'a. Póki co jeszcze nie mam, to znaczy póki co jeszcze nie byłem w kopalni szukać diamentów, żeby móc iść do piekła.
Ale no na pewno to zrobię jakoś niedługo. I chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że nastąpiły pewne zmiany, jeżeli chodzi o tą serię. Tak jak mówiłem na początku, że, że będzie to tylko grane z wami, tak teraz to postanowiłem zmienić, bo mówiłem, że odcinki będą po, po piętnaście minut jakoś, piętnaście dwadzieścia minut, ale po prostu się tego nie da tak zrobić w ten czas, bo jak się wciągnie w coś człowiek, to już chce robić i robić i robić. Ostatnio nawet ch- chciałem nagrywać, miałem taką jakby próbę, to mi wyszło czterdzieści minut materiału, ale, yy, ale to po prostu była inna, inna mapka, tak? I chciałem po prostu tak jakby grać gdzie indziej i no i po prostu mi nie wyszło i musiałem usunąć ten materiał, ale nieważne, mniejsza o to. To tak, to będzie wyglądało, wyglądało mniej więcej tak, tak jak mówiłem wam przed chwilą, ale jest jeden problem. Wziąłem się za to wszystko, za, za to robienie, a skapnąłem się, że po prostu nie mam wiadra i nie mam jak tutaj przynieść wody i <laughs> będę musiał się wybrać do kopalni. Tak więc może przy okazji, jak już tutaj jesteśmy, nie będę wam kończył odcinka tylko na tym, jak, pff, jak była stop klatka i nagle się to wszystko pojawiło, to weźmiemy się za robienie kopalni i przy okazji coś będę jeszcze opowiadał. Jak widać, trochę wcześniej sobie już tutaj skopałem przez tą szklarnię cobblestone'a. Potrzebny mi będzie chyba jeszcze kilo, bo myślę, myślę, że mi ten jeden, no jeden mi nie starczy, to sobie zrobimy jeszcze jednego, w razie czego się wrócimy. Piachu, tak, będzie jeszcze mi potrzeba. O, jest noc, to pójdziemy spać, póki nie ma jeszcze potworów. Ogólnie też w nocy miałem tutaj mały, mały problem, <clears throat> można tak nazwać, i postanowiłem, że do, dookoła domu sobie zrobię wszędzie okna, żeby mieć na wszystko widok. Bo było tak, że sobie stąd po prostu wychodzę, wychodzę sobie z domku, na dachu był pająk, a tutaj za ściany, tutaj w tym rogu po prostu stał sobie creeper. Boże, a to było straszne. No dobra, to tak, potrzebny mi będzie trochę szkła. Oj, nie będzie. A my idziemy tutaj. Jeżeli chodzi o kopalnię, o ten szyb, <clears throat> w sumie to nie będę go robił tak, tu, że schodzimy w dół, tylko będzie po prostu takie pomieszczenie. No dobra, elegancko, tylko czy jeszcze jedno? Cholera, tutaj już jest sufit. To wiem, jak zrobimy. Zrobimy to o jedno w dół. O jedno w dół to zrobimy, czyli to skopiemy i będziemy już jechać dalej.
Nie wiem, czy jeszcze mówiłem, tak, mówiłem o tym, że odcinki będę też grał sobie sam, bez was. Na przykład będę, mam w planach teraz zrobić tak, że sobie pójdę sam do jakiejś jaskini, zdobyć trochę materiałów i dopiero potem będziemy już mogli grać razem, jeżeli będę miał, no wiecie, na przykład nie będę szedł po jedno wiadro z wami, no to jest trochę bez sensu, tak więc to jeżeli chodzi o zmiany. Co jeszcze? Dzisiaj ten nagrywam odcinek w sumie od razu jak wstałem. Także będzie y, troszkę później niż miałem to w planach na YouTubie, ale damy radę. Tu też trzeba jedno poszerzyć. To będzie wyglądało tak, że ten szyb po prostu będzie trzy na trzy, będzie szedł w dół. Platformę będę miał z, ze szkła, dlatego poszedłem sobie przetopić. Tutaj sobie zrobimy taką... Cholera. Zrobimy sobie taką małą obwódkę z drewna. Oj, to chyba już tyle. Oho. Zrobimy sobie małą obwódkę z drewna. To też trzeba skopać. A resztę już będzie, będę jechał na stone, żeby tego zbytnio dużo nie zmarnować. Tak, tak, tak. Dobra, tutaj będzie szkło już na tym poziomie. Jeszcze jedno. Cholera, zabrakło mi drewna. Nie mam tutaj nigdzie w skrzynkach. No trudno, to sobie to zrobię potem, nie będę szedł teraz po trzy kawałki drewna. Zrobimy tak. No i sufit oczywiście też z cobblestone'a. Ups. Dobra, i to będzie wyglądało tak. Pochodnie mam. Zrobimy sobie raz, dwa, trzy, cztery. Jak tam moje szkiełko? Dobra, starczy. Ale lipa, i tak muszę iść po drewno i tak. Muszę iść po, po drewno, bo nie mam w ogóle żadnych drabinek. Jeszcze mi przeszkadza ten głupi... Wow, co to był za dźwięk? Ten głupi dirt mi przeszkadza. Dobra, to niech będzie tak. Tu tak samo. Okej. Okej, okej. Zrobimy tak, tak, tak. Tak, tak. No i tutaj będzie oczywiście drabinka, będzie zejście na dół.
A my idziemy teraz po drewienko. O, już trochę tutaj widzę drzewek urosło, to chyba przez ten, przez ten <laughs> deszcz, co był w nocy. Jeszcze mam w planach potem zrobić taką wieżę obserwacyjną. Tylko tak właśnie jeszcze myślę, z czego by to zrobić. I ogólnie też może w przyszłym odcinku, jak sobie uzbieram wszystkich materiałów, będziemy zmieniać domek. Będziemy go burzyć, będziemy robić nowy, ładniejszy, yy, troszkę większy. I to będzie tak jakby nasza przykrywka do naszej podziemnej bazy. Tak, ojeju, złe drzewo wybrałem, ale dobra, jak już ścinam to. Zawsze jak mam takie wielkie drzewa, to potem mi różne, różne zostają w tym drzewie kawałki i, i, i drzewo takie stoi. To znaczy stoi, liście tylko <laughs> stoją u góry. Hop. Dobra. Dostanę? Cholera, nie dostanę tam do góry. Dobra. Jezus, ile tego jest. Wejdziemy sobie jeszcze na drzewko, że... Oj, tam słyszę pająka, dobra, nie idę. Chociaż jest dzień, to mnie chyba nie będzie atakował. Ale i tak go zabijemy. Mam tylko taki miecz? Nie, no jest przecież ten. Boże. Giń! No, tak się walczy. Dobra. Jeszcze są sadzonki, ile mam tego drewna? czterdzieści osiem z takiego jednego drzewa. No, prawie jednego. Dobra, idziemy teraz do domku, idziemy skończyć tam. Idziemy, idziemy, idziemy dokończyć tą ścianę, która mi tam została. Dirt sobie damy piętro niżej, niech będzie. Potem tutaj oczywiście zrobię wszystkie te, sobie wszystko oznaczę, co, gdzie, jakie są przedmioty. A póki co tak, to to sobie zostawimy. A tutaj reszta będzie patyczków. Patyczków, dużo patyczków. Zrobimy sobie ze stack, jak się uda. A, chyba się nie uda. pięćdziesiąt pięć i tak dużo, dobra. To lecimy z kopaniem. O, to, to będzie wyglądało tak. Tutaj na dole, tak jak mówiłem, że będzie stone, no ale jednak mi się nie będzie chciało tego wszystkiego robić od nowa, czyli będzie stone, cobblestone. Tak, więc jedziemy na dół. Tylko kurczę, żebym nigdzie nie wpadł w żadnej jaskini, a tam, żeby nie było lawy, żebym zginął.
Dobra, wiem, wiem, tak, tak, wiem, że nie warto kopać pod sobą, ale no, no ale. Będziemy stawiać też pochodnie tak co, no nie wiem, co cztery, co pięć w dół, czyli raz, dwa, trzy, cztery i na piątym będzie. Będzie, będzie pochodnia z jednej i z drugiej strony. Tak więc tą kopalnię sobie zrobię taką, yy, taki szyb w dół, yy, co kilkanaście, kilkadziesiąt kratek będę sobie robił coś takiego, jakby takie pomieszczenie, w którym będę miał jakieś tam skrzynki, może będzie piec, czy workbench ewentualnie. Takie większe pomieszczenia. Można by to nazwać takie platformy w tym szybie, gdzie będę miał swoje takie rzeczy. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Tutaj elegancko, żeby było ładniej. Zrobimy do końca tą drabinkę, chociaż nie zrobimy tylko na drewnie. Później jeszcze jak będę robił sobie, będę sobie robił i tutaj może będzie wejście, zejście, albo z tej strony, tak jakby ta szybka winda. Wiecie, że będzie po prostu wielka dziura w dół i na końcu będzie woda trzymana na tabliczce. No i ogólnie to chyba będzie na tyle w tym odcinku. Ja sobie tam potem skończę, nie będę was tym katował, jak po prostu w dół kopię. Chociaż jakbym miał jeszcze jakieś tam przygody, że wpadnę do jakiejś jaskini, mob spawner i te sprawy, to oczywiście szybko włączę nagrywanie, żeby wam to wszystko pokazać. A póki co się będziemy żegnać. Pójdę sobie też, znajdę trochę materiałów, żeby zrobić wiadro. Jeszcze trochę drzewek sobie posadzę i oprócz tego jeszcze będę zbierał sobie drewno, bo ten domek będzie drewniany z, z, z dachem z, z bricksów. Tak więc to będzie w następnym odcinku. Już się ściemnia, akurat idealna pora, żeby zakończyć odcinek. Tak więc subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i żegnam się z wami. Trzymajcie się, pa.